Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj witam się z wami z samochodu. Właśnie podjechałam do Galerii Mokotów i tutaj widzę się z Magdą, moją ukochaną przyjaciółką. Mamy dużo tematów do obgadania, bo dawno też się nie widziałyśmy. Oczywiście rozmawiałyśmy przez telefon milion pięćset osiemdziesiąt siedem razy, ale nie widziałyśmy się na żywo. Chcemy też pójść do knajpki, nawet Magda już zarezerwowała stolik. Wydaje mi się, że w Jeffsie, jeżeli dobrze pamiętam, ale muszę to potwierdzić. Widzimy się mniej więcej za trzydzieści pięć minut. Magda tutaj niedaleko ma spotkanie, także prawdopodobnie za jakieś pół godziny dotrze, a ja w tym czasie muszę pójść do jednego sklepu, bo chcę na walentynki coś znaleźć dla mojego męża. Jesteśmy właśnie z Magdaleną w Jeffsie i zamówiliśmy przepyszne sałatki z krewetkami, jak twoja. Mm, wygląda pięknie. O rany, słuchajcie, jak to pachnie w ogóle. A w Jeffsie do osiemnastej, jak to jest?
Jest happy hour na wszystkie napoje.
Tada!
Bezalkoholowe i alkoholowe, ale my pijemy, wiadomo, bezalkoholowe, czyli, czyli jest herbatka,
O! <laughs> Wiadomo. Tak, mamy herbatę, bo jeżeli zamówicie jedną rzecz, to macie drugą gratis.
herbatka,
Do osiemnastej chyba tak jest w Jeffsie, jakby co.
woda
Więc mamy wodę, herbatę i mamy również soki wyciskane świeżo.
i soczki. Dzisiaj jest witaminowo, zdrowo i e, detoksykująco.
Dokładnie. Jesteśmy.
Hello!
Właśnie wracamy już po naszej szalonej nocy <laughs> imprezowej po soku, wodzie i herbacie. Ale jeszcze sobie wzięliśmy kawę.
It was real ladies night.
Ladies, totalnie.
<laughs>
I byliśmy jeszcze w Smyku, bo ja chciałam kupić dla mojej córeczki klapki, ale nie ma klapek. A Madzia kupiła, co tam, zrób haul.
Słuchajcie, ja wam pokażę. Bo kombinezonik do spania, ponieważ ja mam, tak, ponieważ ja mam onesie.
Onesie takie. <laughs> Przepraszam.
<laughs>
Dokładnie.
Onesie. Trochę jest większy niż normalnie, ale zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych.
A ile to jest? sto dziesięć to jest?
Tak, czyli on jest większy niż ona, bo ona w tej chwili jest dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery.
A, okej. Czekaj, właśnie telefon. Mhm.
No ale po prostu jak ja mam takiego kota i ona powiedziała, mamo, też chcę takiego.
A skąd ty masz tego kota w ogóle?
Yy, dostałam oczywiście od Mikołaja, a tak naprawdę od mojej mamy.
A, oczywiście. O Jezu, jak, takiej mamy?
Rok temu takiego, tak, od, od, od Mikołaja Ewy, Ewy Seniorki.
Od Mikołaja, co ty zdradzasz? Bo mama Magdy się nazywa Ewa, a jej córeczka się nazywa też Ewa.
Tak, więc od Ewy Seniorki kot i on ma taki biały, długi ogon i ja czasami się w niego ubieram i udaję, że jestem kotem i tak miauczę.
Aha. Tak. <laughs> Okej. Przy swojej córeczce oczywiście.
<laughs> Tak.
Dobra, a powiedz teraz jeszcze, co tam kupiłaś, bo tam widziałam, że jeszcze były jakieś biżuteryjne akcesoria.
A jeszcze jest biżuteryjny akcent, tak. Pierwszy raz robię haul w ogóle.
No to pokazuj, a ja szukam jednego komentarza, bo jedę.
I mam takie, słuchajcie, jeszcze pierścienie. To już nie było w promocji, ale kosztowało dwadzieścia złotych. Jest tu sześć pierścionków w różnym kolorze, więc można je dopasować do każdego stroju.
O, jakie ładne.
Żółta, truskawa, no i oczywiście regulowane, więc a jakby ona ma mały palec, To i tak zacisnę mocniej.
Mhm. No bardzo małe. <laughs> Generalnie myślę, że może w tym pływać.
Ja myślę, że do mojego kostiumu kota będzie też idealnie pasowała tęczowa truskawa.
O, na pewno jestem przekonana, że ty też tego użyjesz.
No.
Mi się najbardziej ten podoba.
Tak, myślę. No właśnie tęczowy, dokładnie, no bez kitu.
A, okej.
To jest takie w naszym stylu.
Totalnie.
Jak chcesz, to ci pożyczę, ale...
Yy, nie wiem, wiesz, czy Ewa się zgodzi.
Nie, okej, dobra.
Bo to musisz jej zapytać, bo to jest jej, umówmy się, nie twoje.
Słuchaj, ale wiesz co? Generalnie możemy zrobić małe oszustwo, wyjąć ten środkowy, przełożyć go tu i powiedzieć jej, że było pięć.
Nie, ona się skapnie. Nie, no co ty, nie będziemy tak robić.
No to trudno. Dobra, właśnie za, za dziesięć, za dziesięć lat obejrzy i się dowie, i się dowie, dlaczego nie było jednego pierścionka.
Yy, musimy wyjechać z tego parkingu, bo zaraz będziemy musiały dopłacać. Nie, no nie, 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 nie wyjmuj.
<laughs> Nie żartuję.
Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, mam taki komentarz od mojej widzki, która miała wczoraj urodziny, Ewelina Jankowska, i prosiła o pozdrowienia na urodziny. Także kochana, wszystkiego najlepszego.
O Jezu, sweet.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności, aby ci się wszystko udawało, żeby ci się wszystko spełniało i żebyś miała same piękne chwile przez najbliższy rok.
Ja się dołączam, skoro już tutaj jestem, to...
Oczywiście. Ja ruszam, a ty uważasz na aparat, tak?
Papier... Tak, o Boże.
Kochana, bo wiesz.
O Jezu, żeby nie było.
No tak, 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 bo
Wiesz, że ja mam bardzo kiepskie, jeżeli chodzi o zdolności manualne. Zawsze byłam słaba na W F-ie.
zawsze byłaś dobra z takich zdolności.
No co ty, nie umiałam łapać piłki palantowej?
Co ty opowiadasz?
No oczywiście, że tak. Tata mnie uczył rzucać piłką.
Jezu, kto miał łapać piłkę palantową?
Mój pies.
<laughs> No tak, ciekawe. Znaczy generalnie to pamiętam, że my byłyśmy bardzo dobre w skok przez kozła na W F-ie.
A ja się zawsze mimo wszystko bałam.
Prawda? No i w siatkę ty byłaś dobra. No bałaś się, ale byłaś dobra.
Bałam się.
Jakoś tak pusto na tym parkingu. Przecież jest godzina dziewiętnasta trzydzieści dwa.
Wcześnie.
Powinien być zapełniony.
A może my jesteśmy na takim poziomie? Ludzie nie dojeżdżają.
Jesteśmy na poziomie motyl, tak?
Jezu, ja już nie ogarniam tych zwierząt.
Dobrze myślę, czy nie?
<clears throat>
A tutaj też jest parasolka, nie tylko zwierzaki.
No i na górze coś jest. Samolot?
Tak, chyba tak.
Taki jakiś ten, że open.
Uwaga, uwaga, zjeżdżamy. Magda, aparat. <laughs>
Patrzę. Czekaj.
Uwaga, uwaga, Magda, zjeżdżamy. Dobra.
Okej, poczekaj.
No i co tam jeszcze, Madzia, u ciebie? Opowiedz trochę, bo wszyscy się na pewno za tobą stęsknili. Co tam słychać?
A w sumie tak. A właśnie chciałam pochwalić się, że mam nową kurtkę.
No właśnie chciałam powiedzieć, że masz bardzo fajną kurtkę.
Kupiłam, słuchaj, be beżowe body sobie.
Zwróciłam.
Takie, tak, takie nude.
O! Skąd?
Yy... Boże, nie, nie River, tylko...
Już nie musisz trzymać. River?
Nie, nie, właśnie nie River.
A jakoś tak ja ostatnio z tego River nic takiego fajnego nie mogę znaleźć na Zalando.
New Look.
A nie Look. No to oni mają...
Bo New Look się chyba też wycofał z Polski, więc...
No coś ty.
Znaczy na przykład u mnie w Tesco to już go nie ma.
No właśnie, on był w Tesco, pamiętam.
Zamknęli go. Tak, i zrobili wielką wyprzedaż, ale nawet tam nie byłam.
Ten.
Kurtki szukałam już dawno, bo chciałam mieć coś na mroźną zimę, żeby nie marznąć na przystanku.
Mhm. Mhm.
No i nie ma tej zimy.
No nie ma. Skąd jest ta kurtka w ogóle?
Co?
Sklep się nazywa Good Looking. Tak, i to są chyba polskie rzeczy w ogóle.
Hmm. Tak?
Tak, tak, więc y, ja w ogóle tam polowałam na jeszcze dłuższy, bo chciałam płaszcz puchowy, tylko chciałam, żeby on był w takim kolorze takiego, nie, blady róż.
Pewnie amarantowym, co?
Taki, żeby, żeby to był, bo nie chciałam czarnej, bo wszędzie są czarne i w ogóle bardzo mi się podobały kurtki te takie połyskujące, takie winylowe.
O, też bardzo fajny kolor. Wiem, kiedyś miałyśmy takie w liceum, pamiętasz?
Tak, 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 tak. Ale yy, stwierdziłam, że bardzo dużo ludzi już je ma.
No właśnie, to jest ten problem, ja mam to samo, że jak już za dużo ludzi coś ma, to mi się to przestaje podobać.
Poza tym to jest jednak sezonowe, bo to będzie rzeczywiście, ta moda się utrzyma jeszcze dwa lata jakieś.
Mhm.
No ale już za dziesięć będziesz do tego podchodziła tak jak właśnie do tych naszych kurtek z liceum.
Szkoda, że nie mamy tych kurtek, bo byśmy dały córkom.
Nie, szkoda. Znaczy ja to moją mam w szafie, tą niebieską to mam ją.
Tak? Masz?
Mam, mam ją na, na wsi.
Ja już nie mam, bo ja tyle ją nosiłam, że mi się wytarła po tych polskich.
Tak. Ale ty ją naprawdę długo nosiłaś. No i to jest w ogóle...
Totalnie.
I tak się powinno nosić ubrania.
A słuchaj, jak to w ogóle wygląda? Czy czasami dziewczyny z twojej pracy kupują sobie takie rzeczy z showroomów? Albo dostają je?
E, to jest... Nie, nie dostają.
Nie.
Nie dosta... Znaczy myślę, że y, redakcje niektóre to dostają ubrania, na pewno. No. U nas w naszym przypadku jest to raczej, raczej nie. Można kupić, tylko że tu jest taki problem, że te ubrania są małe. Bo to są ubrania na modelki, więc to są rozmiary trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, yy, buty, buty na przykład czasami.
Aha.
Raz mi się zdarzyło kupić jedną rzecz z showroomu, która była do nas do sesji. Była to taka mała torebeczka a la Chanelka z małym takim misiem, bo ja wtedy byłam w ciąży i postanowiłam ją kupić dla Ewy.
Mhm. A ja nawet chyba pamiętam tą torebkę i mi pokazywałaś.
Pamiętasz?
Czy wysłałaś mi zdjęcie?
Tak, tak.
Tak, tak, zdjęcie.
I to była jedyna taka pierwsza rzecz, którą Ewie kupiłam.
Nie, pokazywałaś mi, jak byłam u ciebie, jak byłaś w ciąży, tak.
Pokazywałam ci, tak, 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 tak. No to jej kupiłam tą torebeczkę, bo to było rzeczywiście z showroomu i pamiętam, że zobaczyłam to i pomyślałam sobie, kurczę, no nawet bym nie miała czasu pojechać do tego sklepu, tego kupić, więc wolałam ją kupić tą rzecz od stylistki, jakby.
Aha.
Więc, no i wtedy rzeczywiście to kupiłam.
Fajnie.
No i ta torebka oczywiście jest jedną z ulubionych rzeczy Ewy.
O.
Pakuję do niej do środka mój stary telefon Motorola V H.
<laughs> Z klapką?
Tak, tak. A w ogóle nie wiem, czy wiesz, Motorola wprowadza y, telefon teraz, smartfon z klapką.
Tak?
Inspirowany tamtym sprzed dwudziestu lat prawie.
Uuu, nie wiedziałam tego.
Wygląda identycznie, tylko jest smartfonem, że mhm. na dotykowo, wiesz, że w ogóle tam nie ma guziczków. No. I tak się nawet zastanawiałam, czy z sentymentu jednak nie zamienić tego mojego z pękniętym na coś takiego w stylu tamtych lat.
Myślisz?
Ale może to już nie być ta sama jakość, nie wiem.
Znaczy ja myślę, że jakość będzie jeszcze lepsza.
No na pewno.
Bardziej chodzi o to, że jednak przyzwyczajamy się do tego smartfona, do tego ruchu, tak?
Tak.
Rozumiem, że to będzie smartfon, czyli to wszystko będzie ekranem, tak?
Tak, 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 tak.
No to może ochroni to trochę szybkę. Z drugiej strony, może
Może tak, no, no.
One właśnie weszły chyba jakoś całkiem niedawno, jak z tego co wiem, że była promocja tych telefonów.
A weszło, proszę. Ty to jednak jesteś.
Ale to przez przypadek, wiesz, dostałam jakiś inbox.
Hmm?
No, więc tak to wygląda. Uważaj na panią w berecie.
Oczywiście, że uważam na panią w berecie.
No i właśnie, i założyła ciemną kurtkę i nikt jej nie widzi.
A tak... Z... Mhm. To właśnie.
Widzisz, no.
Takie panie to powinny nosić jakieś kamizelki odblaskowe, czy co?
Tak. A to trzeba nosić takie, proszę państwa, albo takiego misiaka w kolorze karmelu, albo czerwone kurtki.
O! A!
I nikt was tędy nie przejedzie.
A propos takiej starszej pani, przypomniało mi się, że widziałam chyba wczoraj takie zdjęcie na Instagramie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, pięćdziesięciolatka.
Widziałam to.
Widziałaś to? <laughs> I e, dwa tysiące dwudziesty Jennifer Lopez na róże na Super Bowl.
Jezu. I obok Jennifer Lopez. <laughs> Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Ale ta Jennifer Lopez wygląda, Jesus.
Nie no, Jennifer w ogóle.
I Shakira, one razem i w ogóle taka siła kobiet, to mi się tak podobało.
To, co one zrobiły. Boże, mi też się tak podobało.
Naprawdę bardzo mi się podobało i za chwilę różne komentarze czytałam.
Rewelacja. Tak.
Na przykład, no, była taka grupa, której się oczywiście to podobało, tak jak nam, a druga grupa mówi dzieci, kobiety na róże, goli faceci i Super Bowl, że to bez sensu, że dawno nie powinny tego robić.
Tak, tak, tak. Hm.
Więc nie wiem, jak uważacie, dajcie znać w komentarzach.
Przesada.
Bo ja szczerze mówiąc, jak nie przeczytałam tych komentarzy, to w ogóle nawet mi nie przyszło to do głowy, że dzieci, mężczyźni, że rozebrani tancerze, jakoś tak zupełnie nawet nie myślałam w ten sposób, wiesz?
To powinna... Mi też by nie przyszło to głowy. Nie. Nie. Ale widzisz, bo teraz jest taka tendencja, że albo białe, albo czarne.
Totalnie. Tak, zgadzam się.
Nie masz nic pośrodku. A wystarczy wypośrodkować. Tam się nic złego nie działo tak naprawdę. A poza tym obie, obie te laski słyną z tego, że jednak y, zawsze były kobiece.
Nie no, w ogóle.
A mnie to się jeszcze podobało, że jednak tak patrząc na y, różne kanony piękna, one jednak są takie, bym powiedziała, takie apetyczne w ogóle, że one nie są chude, że y, Shakira w tych butach później takich, y, tak, w tych trampkach wyszło po prostu, że jednak no, tych nóg nie ma najdłuższych na świecie, ani najchudszych, tylko jest taką normalną laską w ogóle, tak.
Ale słuchaj, Magda, takie inne i połączyły siły. Tak, oj tak. W złotych trampkach, za kostkę, no. No i za to właśnie, tak, miliony kobiet ją kocha.
No, że to jest po prostu...
Że też nie udaje kogoś, kim nie jest. Po prostu taka jest.
I jaka ona jest w ogóle malusieńka. Ja nawet nie wiedziałam, że ona jest taka mała.
No, malusia taka jest.
No to jest urocza po prostu, ale skórę, w ogóle one mają takie twarze, właśnie to jest też w ich przypadkach cudowne, akurat yy, z tym tematem też jestem na świeżo, że one nie przesadzają z medycyną estetyczną, bo one mają do tego dostęp, praktycznie mogłyby w sobie codziennie coś robić.
No.
Lasery, ostrzykiwać się i tak dalej. One to robią, ale w tak delikatny sposób, że rzeczywiście zachowane są te rysy, Że nie mają tych przerysowanych ust, że, że, że ruszają im się czoła, że tak,
Tak, Jokera. Ale przede wszystkim, słuchajcie, co by nie mówić, mają dostęp, ale to są tytanki pracy.
tak,
One o siebie naprawdę dbają, zdrowo się odżywiają, nie imprezują co chwila, uprawiają sport. Jennifer Lopez przecież cały czas ma jakieś projekty, cały czas tańczy, ćwiczy, biega.
no,
Też miała ten film Ślicznotki, gdzie musiała się nauczyć tańca na rurze.
tak.
To jest taki mega wyczyn, żeby w ogóle tak jak ona na tym występie weszła na tą rurę i ona tam, słuchajcie, no jestem przekonana, że każdej z nas, nawet jeżeli byśmy się nauczyły tańczyć na tej rurze, trzęsłyby się zaraz nogi, ręce, wszystko, bo to byłby taki wysiłek.
Ale w ogóle to jest trudne, to jest trudne, jak on weszła, tak. No, tak, to jest ogromny wysiłek, tak.
Total. A, a Shakira, jak ona tym tyłeczkiem kręci, kurczę.
I brzuchem, to po prostu co, co ona robi z tym brzuchem, no po prostu.
I brzuchem, z tą liną taką, nie? A Beyoncé i Jay-Z nie wstali nawet podczas hymnu.
I my jesteśmy oburzone, chociaż przez lata byłyśmy fankami Beyoncé takimi, że...
Tak. Tak, i ja teraz bym nie poszła na koncert Beyoncé, ale nie tylko ze względu na ostatnie wydarzenia, ale po prostu im odbiło.
Ale tam, tak. Tam się ostatnio coś dzieje niedobrego z nimi.
Tak.
Ona już w ogóle od tej ciąży z tymi bliźniakami to się robi taka królowa jakaś taka i te obrazy inspirowane jakimiś Matką Boską w ogóle.
Ojej.
Tam już był taki odlot.
Ja nie wiem, czy do, to nawiązywało do Met sprzed dwóch lat, czy co?
Tak, co to było? No.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Dziwne, dziwne.
Generalnie to mm, chodzą takie słuchy, że oni to zrobili.
Jako protest?
Tak, ale dlaczego?
Bo nie lubią Demi Lovato?
W stosunku do, nie, w stosunku do <laughs> rasistowskich zachowań, czy, czy już się specjalnie tym nie interesowałam, ale kurczę, to jest ich kraj.
Tak? No.
To jest ich rodzimy kraj i no wyobraźcie sobie taką sytuację, że ym, ktoś super znany w Polsce nie wstałby podczas y, naszego hymnu.
Ale by go zlinczowali, no.
Ale słuchajcie, no tak się nie robi, no. To po prostu rzeczy święte, tak.
Święte, no.
No, już tak myślę. A ty byś poszła na jej koncert?
Ja nie wiem, ja uważam, że ten koncert, na którym byłam, zresztą ty też na nim byłaś, ten na Orange'u, to było po prostu, tak, po ciąży.
To było takie moje pierwsze wielkie wyjście po ciąży i karmieniu i w ogóle. Chyba pierwszy raz wtedy wyszłam, kiedy już nie karmiłam.
Ja w ogóle kupiłam te bilety, że tak powiem, last minute, to były jakieś ostatnie miejsca, wcale niedobre, w ogóle gdzieś tam z tyłu, ale byłam przeszczęśliwa, bo w ogóle uważam, że to było świetne show.
No ja też! Ja, ja byłam bardzo szczęśliwa oglądając ten koncert na żywo.
Natomiast już na ten drugi, co teraz był organizowany dwa lata temu, czy tam rok temu, już nie miałam takiego parcia.
Mam tak samo na przykład z Madonną. Ja, jak był ten koncert, i to było już lata temu, to nie chciałam iść na ten koncert.
No, to było dziewięć lat temu chyba, no.
Wszyscy chcieli, bo Madonna, a ja, dla mnie ona już jest taka zbyt...
W kwestii e, medycyny estetycznej proszę sobie zobaczyć ostatnie zdjęcia Madonny.
Odleciała, no. Może tak.
Która ma twarz jak nadmuchany balon.
Ojej, naprawdę? Ona przecież tą jogę ćwiczy i w ogóle.
O jest. Tak, ale ma bardzo młodego faceta i myślę, że ma straszny kompleks tego, że no nie, jest od niego chyba ze czterdzieści lat starsza, bo to jest naprawdę jakiś młody chłop.
Mhm. Ojoj. Znaczy ja mam dziwne odczucia w stosunku do niej też prywatnie, bo oczywiście ja jej nie znam i tak dalej, bo wydaje mi się, że ona nie ma dobrej relacji ze swoimi dziećmi.
Ale ona już ma takie...
To znaczy, że ta córka i ten syn wcale jej tak nie lubią, że ona, czy, nie wiem, kiedyś była taka sytuacja, że ona się z nich śmiała na social media, z tego syna, coś jakieś kucyki mu robiła.
Ja w ogóle nie wierzę, że te gigantyczne gwiazdy typu była, była zawsze była ona, była Whitney i był Michael, tak?
Dla mnie to jest takie przykre.
To były trzy takie najważniejsze postacie muzyki, najważniejsze muzy- postacie muzyczne.
Taki zmarnowany talent.
I ja myślę, że nigdy na dobre im ta kariera, żadnej zresztą Madonna jest w zasadzie jedyna, która została, ale widać, że tam coś pomiędzy, no zawsze się coś działo nie tak. Jest diwą, no ale ym, diwom się też wszystko wybacza, tak?
No ale na przykład takim e, przykładem świetnym jest Jennifer Lopez.
No.
Ona jest diwą, no umówmy się, mega diwą.
No.
Jest bardzo ciepła dla tych dzieci, bardzo dobrze zawsze o nich mówi, dba o siebie, dba o te dzieci. Ta jej córeczka zresztą też wystąpiła na Super Bowl. Przecież śpiewała.
No, pomyślałam sobie, że trochę pięk, przepięknie śpiewa.
Pięknie ona śpiewa. I fajnie, że...
Uważam, że ma lepszy głos od matki.
Tak.
Ale to znaczy, y, będzie miała lepszy głos od matki.
Tak.
Może to jest na zasadzie, że ona już teraz rokuje.
Ale fajnie, że ona tak ją delikatnie wprowadza.
Tak, tak, tak.
I widać, że ona chce to robić i...
No zobaczymy, czy ona tak właśnie, ale z drugiej strony współczuję tej dziewczynie, bo
Prawda? No już pewnie ma, wiesz, nigdzie nie może pójść.
mieć kompleks takiej matki, wiesz, która jest po prostu,
A, no to już druga sprawa. Ja zawsze współczuję każdym y, sławnym dzieciom, znaczy y, dzieciom sławnych rodziców, bo wszyscy mówią, a bo tam udało ci się, bo sławna mama.
no, tak.
Y, moim zdaniem to jest gorzej, o wiele gorzej.
One nie mają też łatwo. Tak, tak.
I patrz jaki dziad. Widzisz? Trzeba uważać na tych drogach, moi kochani. Patrzeć na wszystkie strony.
Jest hejt, cały czas są na świeczniku, cały czas są porównywane z rodzicami.
Tak. O.
Syndrom taki Lizy Minnelli na przykład. O, bo to jest bardzo teraz taka historia na czasie, bo jakby jest Judy Garland, która teraz, nie widziałam tego filmu jeszcze, tak by the way, ale no to jest to, że to jest Carrie Fisher, tak, i jej matka, Debbie Reynolds.
Ja też nie wiedziałam. No ale...
No to są takie aktorki, które, aktorki, no w ogóle słynne postacie, które się cały czas do siebie pode-, po-, porównuje, bo matka zrobiła to, no to ciekawe, czy ty pójdziesz w jej ślady i tak dalej, no.
Mhm.
Mm, takie.
To jest przykre, dlatego że dzieci sławnych rodziców mają naprawdę ciężki kawałek chleba. Jeżeli chcą być w tym samym biznesie co rodzice, tak? Jeżeli chcą pójść tą samą drogą, no to już w ogóle.
Tak, tak. No i, nie, no i właśnie to, co powiedziałaś, że się narażają też na to, że wszyscy mówią im, że mają łatwo, bo rodzice załatwili.
I to jest, ja uważam, że to jest najbardziej niesprawiedliwe. Tak.
No, no nie zawsze tak jest.
Tak, tak.
Okej, rozumiem, że na przykład, nie wiem, córka Jennifer Lopez jest tam, bo jest jej córką, że jej tam załatwiła, okej.
Mhm.
Tylko jakby dostała szansę. Tylko że tą szansę bardzo fajnie wykorzystała, moim zdaniem.
Tak. Tak, bo mogłaby być na przykład dzieckiem fałszującym okropnie i wtedy już by, no wie, było na zasadzie nie ma talentu i tyle, ale albo by doszedł autotune i jakoś by się to załatwiło i
Tak. Tak, dokładnie. To już nawet... Tak, nawet moim zdaniem, gdyby źle śpiewała i Jennifer Lopez by powiedziała, nie, przecież ona tak pięknie śpiewa i byłaby taka zakochana, to i tak publiczność by to zweryfikowała, tak?
wszystko by zweryfikowało, dokładnie.
Dostała szansę fajnie, okej. Ja nie mam z tym problemu, ale bardzo dobrze ją wykorzystała. I ona jest taka delikatna, to jest właśnie taka fajna, nie wiem, czy ona już jest nastolatką, ile ona ma lat?
A ma jedenaście lat.
jedenaście, no to to jest taka jakby fajna nastolatka, też była ubrana odpowiednio, nie była jakoś zbyt wystrojona, zbyt roznegliżowana, prawda?
Zbyt umalowana.
Zbyt umalowana dokładnie. Dobra, słuchajcie, kończymy, bo Madzi odpada już z ręka i jest szkoda. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Dziękujemy Wam za wszystkie subskrypcje. Wpadajcie do Magdy na Instagram, jak chcecie podglądać jej codzienne życie.
Ja to tam się rzadko udzielam, więc tak jakby, no, tam, no, tam raz na jakiś czas.
Nieprawda. Ja ostatnio bardzo rzadko się udzielam na Instagramie, więc to częściej niż ja. Zostawiamy Wam jej linka pod spodem. I do zobaczenia. Dzięki, Madzia. Buziaki.
Dziękuję, też bardzo mi było miło.
Pa, pa.